No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Pod tyłkiem CB650R, testy w toku. Przed nami całkiem sporo kilometrów do domu, spacerowe tempo, także zabieram Was na przejażdżkę i opowiem Wam, co tam u mnie i w ogóle i tak dalej. Także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. No dobra, to w myśl zasady, że testy same się nie zrobią, jedziemy. Pierwszy motocykl na testy w tym roku zgarnięty. A oczywiście jeśli chodzi o Hondę, to tam na pewno będę chciał jeszcze wziąć Horneta, bo jestem ciekaw tego motocykla. Możliwe, że Transalpa. No i tam jeszcze jakieś inne motocykle, wiadomo. W każdym razie póki co na Hondzie, majóweczka, zimno, także jeździmy, <laughs> wiadomo. Testy same się nie zrobią. Jeszcze jutro planuję sobie pojechać nim na Tor Modlin, jeżeli będą organizowany track day, to lecę, tak żeby zobaczyć sobie, co ten motocykl potrafi, bo fajnie się nim jeździ, fajnie pewnikiem będzie skręcać. No ale to na takich uliczkach jak tutaj, takich dróżkach jak tu, to ciężko orzec, słuchajcie. Generalnie no ten odcinek to będzie taka trochę bieżączka w starym stylu, pod tytułem co tam u mnie, bo przeważnie jak brałem nowy motocykl na testy, to wtedy też od razu nagrywałem wam pierwsze wrażenia, połączone właśnie z taką bieżączką, opowieścią o tym, co się dzieje, co słychać. Aczkolwiek, wiecie, nie chcę tego łączyć, także co, nagrywam sobie tak na poboczu. No bo jest co tam powiedzieć w końcu, słuchajcie, zaczynamy kolejny sezon. Tak jak gdzieś tam kiedyś na wywiadzie u Rafała, wrzucę wam linka, będziecie mogli sobie obejrzeć. Tam po moim wyjeździe do Krakowa udzielałem tam wywiadu, powiedzmy, spotkałem się tam z jednym z moich patronów, który też tam prowadzi kanał na YouTubie, tam sobie pogadaliśmy trochę. I tam parę słów powiedziałem, no ale wydaje mi się, że sporo osób tam nie trafiło, więc no tutaj u siebie na swoim kanale troszeczkę rozwinę sobie wątki. No bo coś tam się podziało, tak? Najważniejszy news jest taki, że została sprzedana cyberka. Na razie nie będę się rozwodzić na temat tego, dlaczego została sprzedana. Wydaje mi się, że to cały osobny odcinek na to poświęcę, bo żeby to wszystko powiedzieć w jednym odcinku, jeszcze w połączeniu z takim teraz jakimś bieżączką, to byśmy się nie zdążyli tego zrobić w 40 minut. A w każdym razie no, CBR-ki nie ma, CBR-ka znalazła nowego właściciela. Pewien mój rówieśnik, 40-latek powiedzmy, kupił sobie ten motocykl jako swój pierwszy motocykl po zdaniu prawa jazdy. I na nim będzie właśnie stawiać swoje pierwsze kroki, jeśli chodzi o przygodę motocyklową. Także spoko. <laughs> Na dobrą sprawę. Powiem wam, że i trochę mieszane uczucia były, ale już na dobrą sprawę oswoiłem się z tą myślą już dawno, że CBR-ka będzie na sprzedaż.
Zresztą można powiedzieć, że pierwsze oznaki tego, że trzeba będzie sprzedać CBR-kę, były wtedy, kiedy zaczęliśmy zbierać na inny motocykl na live'ach. No ale co zrobić? W związku z tym, że nie ma tego motocykla, no to zaczynam sobie sezon, powiedzmy, od testówek, tak żeby coś tam się podziało. Obecnie czekam na zakup kolejnego motocykla, znaczy czekam na zakup, no. Jestem w trakcie zakupowania nowego motocykla i mówiąc to, mam tu po prostu na myśli, że proces myślowy został zakończony. O procesie myślowym też wam nagram jakiś inny odcinek, bo połączenie tego to znowu nie byłoby lekko to nagrać w 20 minut, czy tam 40. A chcę robić trochę krótsze odcinki. Także powiem wam, jakie motocykle brałem pod uwagę podczas tych moich rozważań. Trochę tam nie powiem, no, biłem się z myślami. W co poszedłem? No to koniec końców zobaczycie. Temat jeszcze jest ciąg na wokandzie, on jeszcze nie jest zakończony. Można powiedzieć, że dopiero się rozpoczął. Także nie, to nie jest jeszcze oficjalna wiadomość, że mam swój nowy motocykl. Wiem, co to będzie. Temat jest, powiedzmy, dogadany. Czekamy na części, czekamy na pewne tam tematy. I motocykl wjeżdża do mnie. W zasadzie ja jadę po motocykl. <laughs> I coś tam będziemy sobie działali na nowym sprzęcie. Natomiast w tym tak zwanym międzyczasie, no, wracam do testowania. I teraz nie będę też teraz brał wszystkiego, co jest, tak wiecie, na siłę. Ja będę chciał się skupić na testach takich, powiedziałbym, dla mnie ciekawszych motocykli, tak jak ta właśnie CB650. Z tego względu, że po jeździe CBR-ką, 650 R-ką, bardzo mi się spodobał ten motocykl, chciałem go sobie porównać do tej wersji nakedowej. I właśnie co ją dorwałem, aczkolwiek miałem nadzieję, że najpierw dorwę nowego Horneta, no ale się to nie udało. Także póki co trochę odcinków powstanie popelnikiem na jakichś innych maszynach, nie moich. Na mojej wrócimy sobie do vlogowania, wrócimy sobie do jakichś tam poradników pewnie. Aczkolwiek ja będę się chciał też trochę bardziej skupić na takim rozwoju siebie, czyli kontynuować to, co robiłem do tej pory przez ostatnie 3 lata, czyli latałem sobie na pitbike na dobrą sprawę i w zasadzie na tym całe moje motocyklowe życie się opierało, czyli na jeździe na treningi. A ostatnio zresztą byłem na bardzo ciekawym wyjeździe do Krakowa, gdzie tam w 3 dni zjeździliśmy 4 obiekty, na których po prostu łącznie przerobiłem 8 nitek.
Odcinek na ten temat już wam nagrałem, muszę go tylko jeszcze pociąć. Mamy taki bardziej, wiecie, odcinek na green screenie, tam wam po prostu powiedziałem, o co chodziło z tym wyjazdem, co tam się podziało, jak to wygląda. W każdym razie no wpadnie taki odcinek, zaraz za nim zaczną wpadać odcinki takie, wiecie, nie przegadane, tylko takie normalne nagrania z pitbike'ów, czyli te wszystkie 8 nitek chcę wam pokazać, bo no jeżeli ktoś się interesuje, to będzie mógł sobie zobaczyć, jak to wygląda. Może go to zachęci, żeby pojechać i samemu sobie sprawdzić te obiekty, bo naprawdę warto. No ale tutaj nie chciałbym też za dużo mówić, no bo tak jak mówię, już na ten temat odcinek nagrałem osobny. Także też wam zostawię jakiś odnośnik do niego. W każdym razie, no, w związku z tym, że zabieram się znowu za jakieś tam vlogowanie, no to musiałem sobie też <laughs> porobić miejsca na dysku, tam, wiecie, masa materiałów. Ja też jeździłem na te pitki, tam nie próżnowałem, cały czas miałem ze sobą kamerkę, aczkolwiek wiecie, no jak się pituje, to się pituje, nie nagrywa, bo albo robisz trening, albo robisz vloga. Dobrego treningu nie połączysz z gadaniem, więc ja to sobie po prostu odpuściłem i jeździłem tam, no wiecie, żeby trenować. Ale sporo się tego ponagrywało, tam z jednego roku miałem 44 minuty samych gleb, <laughs> więc możecie sobie wyobrazić, ile tego po prostu jest. Zrobiłem taki jeden składzik pod muzyczkę z jeszcze tam poprzedniego roku. Później będę siadać do tych materiałów zeszłorocznych, też wam zrobię jakiś klip albo coś innego, jeszcze nie wiem, jaka to będzie forma, zobaczymy, jak to tam się ta pierwsza przyjmie. W każdym razie całkiem sporo gleb wam pokażę. Także raz, że będą odcinki z pitów z gleb, dwa, że będą odcinki z pitów z Krakowa, 8 nitek, trzy, będą odcinki z pitów tu z Warszawy, Piaseczno, Janki. I jeszcze chyba coś tam z Modlina wpadnie, bo Modlin też tam został do zrobienia. Także no na chwilę obecną, jakbym wszedł na YouTubka mojego i wam pokazał, to mam całą masę niepublikowanych odcinków, materiałów, które tam powolutku sobie zaczną wpadać, tak? Najpierw chciałem wam zrobić taki odcinek, żeby powiedzieć wam, tak to będzie wyglądało, żeby zaraz nie było, że nie ma żadnych vlogów i po co i tak dalej. No nie, słuchajcie, vlogi będą na spokojnie, żeby to się pojawiło, to ja po prostu też musiałem troszeczkę tych materiałów swoich poprzerabiać i powrzucać sobie na YouTube'a, bo tak, żeby raz, żeby zostały dla potomnych, a dwa, no właśnie trzeba było trochę miejsca na dysku zrobić. Także powolutku zacznie coś tam wpadać. Wydaje mi się, że coraz częściej. Ja też przeglądałem sobie, wiecie, takie już naprawdę hardkorowo stare nagrania, tam w ogóle na YouTubie też mam kilka jakichś wrzutek, których nie publikowałem do tej pory. Tu mam na myśli jakieś jazdy motocyklami, jakieś przyspieszenia, jakieś top speedy, takie rzeczy.
Bo nagrywałem to mające te jakieś tam testówki, czy to przejazdy po prostu samym dźwiękiem. Wiecie, no takie rzeczy, żeby sobie też ludzie mogli popatrzeć na same przejazdy, a nie tylko zagadane odcinki. Więc i takie rzeczy zaczną się pojawiać. Pewnie coś więcej zacznie się pojawiać też na stories tych YouTube'owych, tudzież na TikToku, czy gdzieś tam jeszcze na tych Instagramach. Wiecie, no trochę jest tych socjalek. Ja tam, pomimo tego, że byłem, no jakby nie było, bardzo mało aktywny przez ostatnie 2 lata, to mimo wszystko tam się, wiecie, jakieś materiały składały i cięły i tak dalej, więc no jest teraz plan, żeby to powrzucać. Aktywność też troszeczkę wynikała z tego całego zawirowania pokowidowego, kiedy tam wychodziłem sobie z założenia, że żyjemy sobie z YouTube'a, aczkolwiek ten pomysł <laughs> COVID bardzo mocno zaorał. Więc wróciłem sobie normalnie do pracy, trzeba było się troszeczkę odkuć, więc już porzuciłem sobie jak gdyby YouTubeowanie. No, także jeden rok się musiałem poodkuwać, później też można powiedzieć, że dosyć poważny projekt wystartował <laughs> u mnie. No, a potem powiedziałem nieco więcej, słuchajcie, za duża prywata. No ale miałem kolejny rok, zresztą cały czas to wszystko trwa i generalnie dużo się tam dzieje. Ale mam doping <laughs> zza pleców ku temu, żeby właśnie robić więcej odcinków. Nagrywać, nagrywać, skoncentrować się trochę na tym kanale, wiecie, może dobić w tym roku do 100 tysięcy i bawić się dalej jakimiś tam motocyklami, testami, żeby można wam było tego dostarczać więcej. Plany planami, zobaczymy, co nam się uda zrealizować. Na razie nastawienie jest dobre, zwłaszcza że nadchodzi nowe moto. I mam wrażenie, że z nowym motocyklem u mnie będzie tak samo jak z nowym motocyklem u wielu osób. A mianowicie mam tu na myśli to, że po prostu znowu będzie fajnie sobie gdzieś tam pojeździć, tak? Człowiek będzie miał ochotę, żeby siąść na ten motocykl i zacząć nim latać. No tak szczerze powiedziawszy, przez ostatnie 2 lata zrobiłem na tej mojej CBR-ce, nie wiem, może ze 3000 km, więc no, bida straszna, nie oszukujmy się, no ale znam przypadki, które mówią i świadczą o tym, że właśnie, że jak się tylko pojawia jakiś nowy motocykl, to wracają chęci do jazdy i człowiek znowu zaczyna się tym wszystkim bawić i ja też czekam, aż w moim wypadku znowu się coś takiego zadzieje. No bo jednak 12 lat z jednym motocyklem to całkiem sporo. <laughs> No, do tego też w ramach mobilizatora Dostałem nową kamerkę GoPro 11. Aczkolwiek to teraz nagrywam siódemką, bo 11 mu już no nie naładowała się, już nie chciałem czekać, aż się kamera naładuje, tylko po prostu wziąłem starą kamerkę i wyjechałem razem z nią. W każdym razie też jest nowa kamera, daje nowe opcje. Też będziecie mogli zaobserwować sobie chociażby na przejazdach takich, powiedziałbym, halowych, torowych, bo nagrywałem po prostu w formacie takim, który daje możliwość pokazania nagrania w 16:9 w poziomie, a także w pionie. Bardzo fajna rzecz do właśnie takich jakichś Instagramów i innych tego typu rzeczy. Aczkolwiek okazało się bardzo szybko, że w tym formacie jak wrzucałem sobie film na YouTube'a, no to wiadomo, że on jest spionowany, ale bardzo fajnie, znaczy spionowane. To jest taki prostokąt pionowy, więc troszeczkę zostaje po boku czarnego, powiedziałbym, wypełnienia, ale w nagrodę macie bardzo fajnie widoczną jazdę na pitbike'u, pod tym względem, że widać nawet moje nogi, które pracują, a jednocześnie widać trasę, tak, czyli ręce na kierownicy, <laughs> nogi szurające po ziemi, także fajnie to wygląda i wydaje mi się, że będzie to taki właśnie ciekawy sposób na przedstawienie tych jazd. Zobaczymy, jak to się tam przyjmie, czy się spodoba, czy się nie spodoba, bo no tak jak mówię, ja na pewno będę chciał trochę więcej po torach polatać w tym roku i pewnikiem będę używał tego trybu też do nagrywania. No ale to tam też zobaczymy po waszych komentarzach, co tam sądzicie o takim widoczku zza kierownicy. Także cóż, moi drodzy, gadam i gadam, zaraz tutaj się miało być krótko, a się zrobi pół godziny. W związku z tym tak, oczekuję na nowy motocykl, na swój nowy motocykl. Oczywiście jak tylko się pojawi, to wam go jakoś tam zademonstruję. Być może dla niektórych będzie to zdziwieniem, dla innych nie. To nagrywam wam oczywiście też historię tego, czemu ta CBR-ka w końcu poszła na sprzedaż. Co brałem pod uwagę przy zakupie, dlaczego zdecydowałem się na ten, a nie na inny motocykl. To tam wszystko wam opowiem. Co najważniejsze z tego, co wam mówię teraz, no to to, że w nadchodzących dniach, pewnie niedługo po tym, jak opublikuję ten odcinek, zacznie się pojawiać całkiem sporo materiałów z pitbike'ów, niekoniecznie przegadanych, ale też trochę jeszcze tam odcinków wpadnie, bo wpadnie też chociażby pierwsze wrażenia z jazdy na tej CB, wpadnie opis tego mojego wyjazdu na pitbike'i do Krakowa, a recenzja oczywiście CB i jeszcze jeden odcinek z Wizem muszę dokończyć, plus jakieś tam gleby. <clears throat> Składę pod muzyczkę z glebami, takie tam, takie tam, takie tam, także wiecie, tnie się, kroi się, dzieje się.
Także jeżeli zaległ wam kurzem przycisk subskrypcji, dzwoneczek i inne takie rzeczy, to pamiętajcie, żeby sobie tam te powiadomienia kliknąć, żeby to do was wszystko przychodziło. Oczywiście YouTube znowu coś tam pomotał w tym całym systemie rekomendacji i tak dalej, więc nawet nie wiem, czy wy dostajecie te powiadomienia, czy nie, bo ja mam trochę subskrypcji, ale czy ja te powiadomienia dostaję, to tak niekoniecznie. Nie wiem, jak to teraz działa, czy nie działa. W każdym razie warto by było sobie, żebyście poklikali tam powiadomienia, że coś tam dorzucam, żeby nie przegapić odcinków. No i wiadomo też, jak coś, to pamiętajcie o aktywnościach. A polecajcie kanał, pokazujcie znajomym, lajkujcie, komentujcie. To na pewno wszystko pomoże mi w napędzeniu ponownie tego kanału. I tyle, słuchajcie, to by było na tyle. Także standardowo, jeżeli się podobało, no to łap up i widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!